Jak to jest, że bogaci jeszcze żyją? Przecież biednych jest tylu. Poszedłem do drogerii, sklepu dużej sieci o niemieckiej nazwie z SS w środku. Ładuję do koszyka pieluchy, płyn Ludwik. Dziewczyna z obsługi wykłada towar na półki. U szczytu alejki pojawia się typ, taki 50+, zadbany niby. Siwy, ale nie, że dziad, dość schludnie ubrany. To mi jebany Hilfiger. Na wakacjach biznesmen, ochujały sweterek za 800, wielki mi kurwa wyznacznik statusu. I mówi przez tą alejkę wyraźnie poirytowany: proszę pani, tu jest straszna kolejka. Proszę otworzyć drugą kasę. No, zapraszam panią do kasy. No, zapraszam panią do kasy. No, zapraszam panią do kasy. Spierdalaj, Andrzej Janusz, czy jak ci tam dali? Zapraszam panią do kasy, ja ci do kolejki zapraszam, ty, co ci się tak spieszy? Nie masz czasu, wypierdalaj, to dziewczyna tu ciężko pracuje. Umowa o dzieło, 9,47 za godzinę. Kim ty w ogóle jesteś? Zapraszam panią do kasy? Co za jebany brak klasy! Przedsiębiorca drobny, biznesmen z koziej dupy, w swojej firmie zatrudnia żonę i szwagra. I na zleceniu pana tatka, co jedyny coś tam umie, i wstawia te okna, czy montuje tą klimę, nawilżanie jak muzyka. Paragon czy faktura? Faktura! Przecież nie jestem głupi, w koszty se wrzucę buraki, cebulę, ciężko pracuję, obsługuję moimi sprzątaczkami 2000 metrów powierzchni biurowej. A rząd mi nie pomaga! A przecież dzięki takim jak ja rośnie w Polsce PKB! Sam do wszystkiego doszłem po transformacji systemowej, kombinowałem jak mogłem. To teraz mam. I klientem tu jestem, to wymagam. Bo zgodnie z powiedzeniem panem teraz jestem. I rozkazuję tej pani wziąć się do pracy. No, zapraszam panią do kasy. No, zapraszam panią do kasy, tak? No, zapraszam panią do kasy. Lub w piekarni. Kolejka, bo jutro święta. I podobny do tamtego typ ze złotą bransoletą. Przecież ja się spieszę, czemu tu pani sama obsługuje? Bo koleżanka poszła rozmienić. A ten na lady rzuca stówkę. Ze zwitku banknotów w gumce recepturce. Ja pierdolę, gdzie on to podpatrzył? U Tony'ego Soprano za dwa chleby stówka. No inaczej nie mam. Znacząco wymachuje tym swoim stówek plikiem, się nie zesraj, frajerze.
Mam nadzieję, że ktoś cię zaraz za rogiem w łeb łomem jebnie. Tymczasem z rosnącą satysfakcją obserwuję, jak pani za ladą spowalnia ruchy. A co? Wojna klas! Rewolucja! A na drzewach zamiast liści będą wisieć wszyscy! Jak to jest, że bogaci jeszcze żyją? Przecież biednych jest tylu. Przecież biednych jest tylu. Nienawidzę takich pizd, wielki szef małej firmy myśli, że świat legł u stóp. Bo w tym supie w leasingu usiadł trochę wyżej. Jak to jest, że bogaci jeszcze żyją? Przecież biednych jest tylu. Przecież biednych jest tylu.